Nie mamy podziału władzy, jest jednowładztwo dzisiaj, ale do tej pory mieliśmy czwartą władzę dawnej telewizji publicznej. Proszę Państwa, są z nami wolni dziennikarze i wolne media. Są z nami dziennikarze TVN. Brawa dla nich! Dziękujemy TVN za to, co do tej pory robiło dla obrony demokracji w Polsce.
Panie Heniu.
Co robili, abyśmy byli wolni.
Bez maski mnie ludzie.
Wszystkie wolne media! Dziękujemy wszystkim wolnym, dopóki je mamy, bo możemy ich wkrótce wszystkich nie mieć.
Dziękujemy dziennikarzom, wszystkim niezależnym dziennikarzom, których też tutaj mamy. Już trwał od wielu, wielu miesięcy nieustanny, czy lat, atak na te wolne media. Był atak na Agorę, na Wyborczą, atak na Rzeczpospolitą. Przejęto media regionalne. Proszę Państwa, dziennikarze są pod presją, pod nieustanną presją, mają procesy, narażają się, żeby nas informować. Mimo to trwają na swoich posterunkach, bo wiedzą, że są czwartą władzą. Wjeżdżają w okolice strefy, nieszczęsnej strefy na granicy, gdzie starają się nas informować, pomimo że wojsko, Straż Graniczna ich prześladuje. Są na wszystkich naszych manifestacjach. Robią dziennikarskie śledztwa. Dowiadujemy się o rzeczach.
Tak, tak.
Nie wiem jak długo.
Kolejny wieczór, który się spotykamy, kolejny raz w sprawie TVN-u, kolejny raz w sprawie sądów, kolejny raz w sprawie czegoś tam, czegoś, czegoś, czegoś. Ja nie miałem od początku złudzeń co do tego rządu. Przymiotnik niezależny dla prezesa Kaczyńskiego jest jak czyrak na pewnej części ciała wrażliwej.
Na dupie, no mów konkretnie, na dupie trzy razy.
I właściwie nie ma się co czarować, bo to jest tak, że to ktoś, słyszę różne wersje, ma coś przykrywać, jak TVN ma coś przykryć. Nie. Niezależne media przeszkadzają i będą przeszkadzać tej władzy i ona zrobi wszystko, żeby te media sobie podporządkować. Na razie jako obywatel, każdy z nas tutaj może co zrobić, to może przyjść i protestować. Natomiast protestować, pokazać, że jest nas wiele, że nam na tym zależy. Zależy nam na wolnych mediach. To nie chodzi o, mówię jeszcze raz, TVN, Polsat, nie wiem, Onet, ktoś tam, ktoś tam. Chodzi o swobodę wypowiedzi, chodzi o swobodę pracy dziennikarza i to jest rzecz najważniejsza. Myślę, że jest to taki czas, który się każdy z nas powinien zastanowić, co trzeba zrobić i jak trzeba zrobić, żeby życie w Polsce wróciło w demokratyczne kolejny. I to wam przed świętami na przemyślenia zostawiam. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Brawo, brawo. Dziękujemy, brawo. Jeszcze wolny i niezależny dziennikarz ciągle jeszcze w NTO. Państwa, bez wolnych mediów nie ma wolnych wyborów.
O tym też musimy pamiętać.
O tym pamiętajmy.
No to ja troszeczkę znowu się wtrącę. Mamy takie prawo, że musimy przestrzegać na przykład tego, że płacimy abonament. Abonament na tak zwaną publiczną telewizję. Wiadomo, co ta publiczna telewizja robi, niby publiczna. I co my z tego mamy, że tam płacimy swój abonament? Łgarstwa, propagandę, niszczenie przyzwoitych ludzi, prześladowanie naprawdę bohaterów, tych, którzy przyczynili się do wolności, między innymi Wałęsy. Tusk jest przedstawiany jako Niemiec. No przecież to jest skandal, co się dzieje w tej polskiej, rządowej, a właściwie partyjnej telewizji. TVN-u nie oddamy! TVN-u nie oddamy! TVN-u! Proszę się.
Wolne media!
Wolne media! Wolne media! Wolne media!
Wolne media!
Wolne media!
Ja chciałam wam tylko powiedzieć, polityczki i politycy opozycji, bardzo wy macie siłę.
Solidarność naszą siłą! Solidarność naszą siłą! Solidarność naszą siłą!
Albo wygramy, albo czeka nas druga Białoruś czy druga Rosja. Dlatego stańcie teraz przed nami i czekam na to hasło. Zjednoczona opozycja. Zjednoczona opozycja! Zjednoczona opozycja! Zjednoczona opozycja!
Zjednoczona
Na początek proszę pana marszałka Bułę do głosu. Jest dzisiaj z nami. Pan marszałek Andrzej Buła przed nami.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim chciałbym, abyśmy gorącymi brawami nagrodzili Panią Małgosię tutaj za to, że przygotowała nam dzisiaj to spotkanie kolejny raz. Wielkie brawa za determinację i upór. Dajecie dobry przykład, jak my się powinniśmy zjednoczyć właśnie wdzięczności dla Was. 13 grudnia, niedawno, wspominaliśmy w teatrze ofiary stanu wojennego. I to było wielkie przeżycie dla ludzi, którzy byli represjonowani, którzy byli więźniami tego stanu wojennego i opowiadali nam, jak to był ciężki czas.
Naprawdę to już, co dzisiaj pani Małgosia powiedziała, to wszystko wraca. To jest pełzający stan wojenny poprzez dyktaturę, poprzez władzę wszystkich instytucji państwa w jednych rękach, poprzez cenzurę edukacji, kultury, poprzez zamachy na wolne media, poprzez to, że wszystkiemu jest winna opozycja, tak jak w tamtych czasach była winna Solidarność. Ale wiecie, co wtedy było najważniejsze? Wtedy najważniejsze było to, że nawet to, co mówił Zbyszek Bujak, że stan wojenny, wprowadzenie było słabością tego rządu, ale Solidarność powodowała, że nikt w Polsce nie był przeciwko drugiemu człowiekowi, że ta solidarność wszystkich grup i walka o każdego człowieka była przykładem tego, że możemy to zwyciężyć. Tak naprawdę dzisiaj sekta, prawicowa sekta 231 ludzi w imieniu 30% społeczeństwa mówi nam, jak żyć. Ale pamiętajcie, że w tej sekcie są również nasi przedstawiciele z tej ziemi. Jest człowiek, który pewnie ma problem z nauką języków obcych, bo mówi, żeby się dzieci nie uczyły języków obcych. Jest człowiek, który był kiedyś antysystemowcem. Teraz jest systemowcem i nie musimy za niego przepraszać. My go bojkotujmy. Nie przepraszajmy za Kukiza, nie przepraszajmy za innych posłów. No to właśnie, niech się przyznają, kto go wybrał. Słuchajcie, tą sektę tworzą ludzie z Opolszczyzny.
Nie my, nie my.
Tą sektę tworzą ludzie z Opolszczyzny. Co robiła wtedy Solidarność? Bojkotowała takich ludzi, pomijała, ograniczała ich działalność. Wymyślmy coś i powiedzmy sobie, nie chcemy tych ludzi mieć koło siebie, nie chcemy się z nimi spotykać na spotkaniach, zbojkotujmy ich. Bo oni są w tej sekcie 231 ludzi, którzy mówią nam, jak żyć, demolują nasz kraj i przyszłość naszych dzieci. Zadłużamy się. Zadłużamy się u naszych dzieci. Przy stole wigilijnym apeluję do wszystkich samorządowców, którzy tak się tak pięknie fotografują z posłami i z rządem. Powiedzcie swoim dzieciom, że to, co robicie, to jest zadłużanie się właśnie u nich. Oni będą spłacali te miliardy, którymi się teraz chwilę cieszymy.
Nasze dzieci, nasze wnuki. Nasze wnuki!
Dokładnie. Bardzo dziękuję. Pani Małgosiu, jeszcze raz. Cudownie za wszystko.
Dzięki, dziękuję bardzo.
Zjednoczona opozycja!
Dobra. Kto na... Teraz pan Robert Węgrzyn, również z Platformy Obywatelskiej.
Szanowni Państwo, nazywam się Robert Węgrzyn, nie jestem z Opola, jestem z Kędzierzyna-Koźla i chciałem Wam opowiedzieć historię niezasłyszaną z mediów, ale z własnego doświadczenia. W 2007 roku, kiedy wygraliśmy wybory parlamentarne, Platforma Obywatelska powołała 3 komisje śledcze. Wspólnie z świętej pamięci Sebastianem Karpiniukiem pracowaliśmy w Komisji Śledczej do spraw nacisków.
Czytaliśmy akta w kancelarii tajnej, które do dzisiaj przysparzają mnie resztki włosów na głowie, których już nie mam, ale które z wrażeń tamtych doświadczeń i tamtych lat nakazują, aby ci ludzie kiedyś w przyszłości stanęli przed Trybunałem Stanu. Mamy w sobie grzech zaniechania, że nie doprowadziliśmy do tego. Wiemy, że popełniliśmy błąd, bo mieliśmy wszystkie papiery na to, aby tych ludzi, którzy prowadzili haniebne działania nie tylko w stosunku do swoich oponentów politycznych, do ówczesnej opozycji w latach 2007, 2005, 2007, ale prowadzili haniebne działania w stosunku do swojego środowiska politycznego, aby ci ludzie stanęli przed Trybunałem Stanu. Nie udało nam się to wówczas zrobić. Popełniliśmy błąd, mamy tego świadomość, ale myślę, że dzisiaj możemy powiedzieć, że drugi raz tego błędu nie popełnimy. Na pewno nie. Ci ludzie muszą zostać rozliczeni. Naprawdę dzisiaj nie bronimy tylko TVN-u, bo Jarosław Kaczyński chce kupić sobie krytykę. Żadne państwo demokratyczne z najlepszą konstytucją bez wolnych mediów nie jest w stanie normalnie funkcjonować. Jarosław Kaczyński się pomylił, mówiąc, że będzie w Warszawie drugi Budapeszt. Mamy dzisiaj Mińsk i mamy Moskwę. Niewiele mu brakuje do tego, żeby ludzi wtrącać do aresztów tymczasowych i wydobywczych. A w latach 2005-2007 niewiele brakowało, aby do tego dochodziło.
My z KOD-u jesteśmy na tej liście na pewno.
Szanowni Państwo, Platforma Obywatelska zrobi wszystko, aby po wygranych wyborach rozliczyć tych ludzi. Rozliczyć z fundacji Ex Bono, rozliczyć z każdej złotówki, ze złodziejstwa. Kłamali we wszystkich sprawach, które dotyczą Polaków. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu Robertowi.
Wolne media!
Prosimy jeszcze, prosimy ulicę i PSL.
Wolne media! Wolne media!
Aha, i prosimy Polska 2050. Prosimy kogoś z Polski 2050.
PSL. Dać na pendrive i wydrukować.
Prawdę mówić,
Ja panu jedno dam.
Marcin Oszańca, PSL.
prawdą się kierować, prawdy się domagać, prawdy żądać. Te słowa Wincentego Witosa, premiera naszej wolności, są dzisiaj bardzo ważne.
Oczywiście drukowałam i płaciłam, ale to nieważne.
A co robi rząd PiS?
Ważne, sprawa jest najważniejsza.
Rząd PiS mówi kłamstwo, manipuluje, oszukuje, a kłamstwo powtarzane setki razy dla niektórych osób staje się prawdą. Już nie ma wątpliwości, że ten rząd Nie będzie chował głowy przed żadnym plugastwem. Stać go na wszystko, wszystkie możliwe ciosy. Mam tego pewność, żeby przykryć swoje niegodziwości, oszustwa, marnowanie publicznych pieniędzy, kupowanie respiratorów, kolesiostwo, oszustwo. Gdzie kiedyś było do pomyślenia, że minister sportu, wiceminister sportu, na którym ciążą tak poważne zarzuty, idzie sobie na urlop.
A potem głosuję.
A potem, gdy brakuje im większości, tej kruchej większości, która już śmierdzi, która już gnije, jest przywieziony do Sejmu, by zagłosować, człowiek na urlopie. To powinna być dymisja. Dymisja następnego dnia. Prawo i Sprawiedliwość jest partią, która nie szanuje nikogo. Dla nich najważniejszy jest konflikt i szukanie wroga. Szukanie wroga, dzięki któremu mogą przykryć setki, tysiące zgonów naszych bliskich, znajomych na COVID, ale nie tylko. Mamy też służbę zdrowia, która jest na skraju wydolności. I starą techniką rządów autorytarnych jest znalezienie sobie wroga, do którego można strzelać. Tej władzy ta władza już niczym mnie nie zdziwi. Na zakończenie chciałbym wam zostawić cytatem historyka z V wieku przed naszą erą, który mówił: szczęście, sukcesem, sekretem szczęścia jest wolność, a sekretem wolności jest odwaga. I tego wam wszystkim życzę.
I również wam, politykom, tego życzymy. Odwagi! Jest, mamy...
Wspólnie powinniśmy poświęcić na przygotowywanie się do świąt. Tym powinny być zajęte nasze myśli i czas teraz. Niestety, za sprawą polityków z PiSu kolejny raz musimy wspólnie wszyscy wyjść na ulicę. Rząd, który nie szanuje niczego, nie szanuje obywateli, nie szanuje wolności, nie szanuje wolności mediów, gospodarki, ani nawet tradycji, zmusza nas do tego. Testuje, jak daleko może sobie z nami, jak daleko może się z nami posunąć. Pokażmy, że ani o centymetr dalej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo jeszcze.
Pani Agata Lika mówiła do nas z Polska 2050. Jest tutaj.
Superman ma swojego villaina, super właśnie złoczyńcą jest Lex Luthor. Dla Polski, dla wolności, dla mediów jest Lex TVN. W tym momencie nasza władza chce dostać wszystkie, dosłownie media w swoje ręce, żeby zabrać nam wolność, żeby zabrać nam wolność słowa, wolną konstytucję, o którą też walczymy. W konstytucji jest zapisane, że mamy prawo do wolności mediów i słowa.
Żądamy weta!
Żądamy weta! Żądamy weta! Żądamy weta! Żądamy weta!
Proszę Państwa, my wiemy, co robił do tej pory Andrzej Duda, dlatego ja go nie proszę, ja żądam, ja po prostu żądam. Proszę Państwa, są też z nami posłowie, nasi opolscy posłowie, zapraszam serdecznie. Bardzo proszę o parę słów. Myślę, że nie wszyscy posłowie są, ale jest na przykład pan Witold Zembaczyński z Nowoczesnej.
A Kukiza nie ma, spokojnie, Kukiz jest fuj.
Drodzy przyjaciele wolności słowa, witam was serdecznie. My oczekujemy jednej rzeczy od prezydenta Andrzeja Dudy. Weta! Weta dla tej ustawy. Nie ma na to zgody, żeby w Polsce odebrać nam prawo do rzetelnych informacji. Każdy, kto choć raz oglądał TVP Info, kto wie, czym się stały dzisiaj nasze media rządowe, wie, jak bardzo potrzebujemy niezależnej telewizji, wie, jak bardzo potrzebujemy niezależnego internetu. Dzisiaj mówią, że wyłączą nam TVN24, a jutro zrobią to z Onetem. Nie ma na to zgody. Wolne media! Wolne media! Wolne media!
Media!
Wolne media!
Media!
Wolne media!
Media!
Wolne media!
Wolne media!
Drodzy, to nie jest wiec polityczny, bo niezależnie kto ma jakie poglądy, chce patrzeć władzy na ręce, chce mieć uczciwą władzę w Polsce. Żadna praworządna władza nie boi się niezależnych mediów, ale w Polsce kto rządzi? PiS, opolskich posłów i hańba im! Kukizowi, Kowalskiemu, Porowskiej, Bortniczukowi. Hańba, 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 hańba. Tracimy już nie tylko naszą godność, nasze prawo do tego, żeby żyć w normalnym kraju. Tracimy nasze szanse rozwojowe, odbierają naukę języka niemieckiego naszym dzieciom, odbierają nam szansę na normalną służbę zdrowia i edukację. I to wszystko dzieje się pod pozorem demokracji. Nie ma już w Polsce normalnej, liberalnej demokracji, jest demokracja wyborcza. Im się wydają, że mają większość i mogą z nami zrobić wszystko, ale to nieprawda. Nie zrobią z nami wszystkiego, bo my chcemy wolne media. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze jest ktoś z posłów? Widzę pana Tomasza.
Szanowni Państwo, drodzy Opolanie, dzisiaj w ponad 100 miastach i 100 miejscowościach odbywają się demonstracje. Demonstracje przeciwko haniebnej, skandalicznej ustawie Lex TVN, która niszczy, która demoluje relacje z naszym strategicznym partnerem, ze Stanami Zjednoczonymi, która gwałci konstytucję, która niszczy traktaty międzynarodowe i prawo unijne. Bardzo chciałbym Państwu serdecznie podziękować za to, że pomimo deszczu, że pomimo pory i tej szczególnej aury przyszliście tu. Jesteście w sercu Opola na Placu Wolności, żeby zademonstrować swój obywatelski sprzeciw przeciwko demolowaniu podstaw, fundamentów demokracji, państwa prawa, jakim są wolne sądy, wolne wybory i wolne media. Z całego serca w imieniu swoim, w imieniu kolegów parlamentarzystów, bynajmniej nie tych z PiS-u, bynajmniej tych Zjednoczonej Prawicy, chciałbym Państwu podziękować. Nawiązując do słów pani przewodniczącej, chciałbym również podkreślić, że w jedności siła, że tylko razem, zjednoczeni, ponad politycznymi, ponad partyjnymi podziałami możemy zwyciężyć, możemy pokonać PiS. To od nas zależy, od naszej determinacji, od naszej woli, ale również tego, by pokazać, że jesteśmy razem. Dlatego dziękuję przedstawicielom mojej partii, Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, Lewicy, ruchu Hołownia 2050, ale również ruchom miejskim, ale również stowarzyszeniom za to, że tutaj razem pokazujemy siłę, pokazujemy moc, pokazujemy stanowczy opór przeciwko demolowaniu polskiej demokracji, przeciwko demolowaniu wolnych, niezależnych mediów. W jedności siła, pamiętajcie o tym.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Proszę Państwa, ja chciałam bardzo dobrą wiadomość Wam powiedzieć. Podpisywaliśmy, pewnie wielu z Was podpisało apel tvn.pl. Mamy już 1 000 000 podpisów. Brawo! Brawo my! Brawo obywatelki i obywatele! Bo my! Brawo my! Brawo my!
Proszę Państwa, jeśli ktoś jeszcze nie podpisał, możecie na stronie apel.tvn.pl ten apel podpisać. A teraz chciałabym, dziękuję politykom, teraz chciałabym wrócić do obywateli. Wiem, że był z nami pan Janusz Wójcik z tej pierwszej Solidarności, z opozycji lat 80. Zapraszam serdecznie pana Janusza, pomimo deszczu ciągle jest z nami. Brawa!
Witam Państwa serdecznie. Witam serdecznie. Widziałem, że wśród nas są dziewczyny i chłopacy z pierwszej Solidarności. Proszę Państwa, za komuny zaczynaliśmy. My jesteśmy twardzi i uparci. Jesteśmy tutaj, żeby za komuny nie kończyć. Będziemy tyle, ile trzeba. Trzeba być twardym i solidarnym. I komuna może się nas bać. Wytrzymamy. Dziękuję bardzo.
Jestem z pierwszej Solidarności, mogę coś? Z pierwszej Solidarności mogę coś?
Nie puszczajcie.
Nie pieprzył czy po 3, to na 15.
Proszę Państwa, jeszcze chciałam kolejnego obywatela poprosić. Widzę tu Waldka Hartmana, Waldemar Hartman, pierwszy przewodniczący. Zapraszamy. Pierwszy przewodniczący Opolskiego Kodu, mój poprzednik. Zapraszam cię, Waldku. Powiedz coś do nas i do polityki.
Ja już nie będę również o nich, bo Solidarności, powiem coś o nas, a właściwie chciałem o tych dwóch dzielnych dziewczynach, które też są znalazła
Ale mam nadzieję, że nie dajecie tyle czasu Kaczyńskiemu do 2:50. No nie. Ja mu daję do wiosny w Budapeszcie. A potem to już go czeka Rumunia. Ja do końca roku.
Tutaj trafił no, zrobienie głośnika, ten głośnik jest plac, dlatego apeluję, jeżeli są tutaj wśród nas ludzie, których stać na kupno takiego głośnika nowego, może lepszego, to może się okazać, że ten plac będzie jedynym miejscem, gdzie będzie dozwolona wolna debata.
To nie wiem, czy tam na niego czekają.
Chciałbym jeszcze raz zaapelować i podziękować przy okazji dziewczynom. Proszę, pomóżmy tutaj wolnym mediom, żebyśmy mieli lepszy głos. Dziękuję bardzo.